A zatem mamy za oknem zimę, to słów kilka o zimie. W wyniku ogłoszonego przetargu na świadczenie usług zimowych, zimowego utrzymania dróg w sezonie dwa jedenaście dwa dwanaście na terenie gminy Turobin wyłoniony został wykonawca, którym to jest pan Jargiło Sławomir, zamieszkały w Olszance. I prosiłbym wszelkie informacje o nieprzejezdności dróg zgłaszać do Urzędu Gminy. Telefon wewnętrzny czterdzieści, wszyscy wiedzą, to jest pan Głowalak. Dodatkowo informacje kierować do pani Małgorzaty Cieśli, kierownika referatu gospodarki komunalnej. Podaję telefon pięćset dwa pięćset sześćdziesiąt cztery osiemset dziewięćdziesiąt. Do pani sekretarz tu obecnej sześćset dziewięćdziesiąt trzy zero trzydzieści sześć sześćset pięćdziesiąt. Dwa zdania jakby uzupełnienia tej informacji. Proszę Państwa, póki co zima nas oszczędza, także i my oszczędzamy. Jesteśmy po pierwszym zadaniu tym odśnieżnym i przyjęliśmy tak w zamiarze tym umownym, że czas odśnieżania to jest dwanaście godzin od ustania czy zaistnienia potrzeby odśnieżania. Nie będziemy tutaj snuć scenariuszy, w każdym razie prosiłbym wedle potrzeb zgłaszać. My oczywiście też tutaj funkcjonujemy, mieszkamy i wiemy, w którym momencie i kiedy uruchomić. No nie da się tak, żeby w ciągu trzech godzin, bo to nie jesteśmy tam w którejś kategorii, że tak powiem, obszarem odśnieżania, ale wiem, że w ciągu tych dwunastu godzin spokojnie są w stanie odśnieżyć tym sprzętem, który posiadają, a sprzęt posiadają dobry, nasze, nasze drogi, nasze drogi gminne. Nie odśnieżamy, proszę Państwa, do posesji prywatnych, to w trybie indywidualnym. To, co jest w ewidencji dróg gminnych, to odśnieżamy. Sprawa kolejna jeszcze. Prośba jest do wszystkich sołtysów, ale i również apel do radnych. Pan Jargiło wie o tym, że realizując odśnieżanie na terenie danego sołectwa, ma potwierdzić czas pracy u sołtysa. Jest to praktyka już znana i apel o uczciwe podchodzenie, bo to są, proszę Państwa, nasze pieniądze. To tyle, jeżeli chodzi o odśnieżanie.
Jak będzie zima troszeczkę, przyjedzie do sołtysa.
To tyle, jeżeli chodzi o odśnieżanie.
Ja do pana wójta mam takie pytanie, bo tutaj pan wójt mówił o tych właśnie, o zimie, o, o odśnieżaniu akurat. I ci, co mają, właściwie odnośnie chodzi mojej wsi,
Ale nie, przepraszam bardzo, może to w tym punkcie ósmym, bo to wnioski, zapytania. Tutaj chodzi do wystąpienia, to, to by było w tym.
to właśnie do odśnieżania chciałabym zapytać, bo tak po kolei właściwie.
Dobrze, dziękuję, proszę.
Jeżeli mamy własny pług, czy, czy można po prostu odśnieżać, czy jeżeli by była taka sytuacja, nie czekając po prostu na pana Jargiłę, który wi- wiadomo, że będzie odśnieżał i będzie przejeżdżał. Bo są takie sytuacje, w tej chwili jest tak, że jest wszystko w porządku, jest bardzo dobrze, no ale gdyby, to ten pan Jargiło się nie wyrobi, żeby powiedzmy odśnieżyć wszystkie wioski tak dość szybko. Więc mam pytanie, czy po prostu mo- możliwość by była taka w, w razie jakiejś drogi wyjątku, żeby straż odśnieżała po prostu sama sobie czasami, tym swoim pługiem na własny koszt. Dziękuję.
Dziękuję, pani sołtys. Kto chciałby jeszcze zabrać?
No, to znaczy, no bo przecież gmina nie będzie płaciła, ale straż jeżeli przejedzie, no to chyba ze swoich pieniędzy. No ja mówię tak w tym kontekście.
Jeżeli chodzi o, o to odśnieżenie wedle, że tak powiem, potrzeb, to dobrze, że jest taka inicjatywa, że w Tarnawie jest sprzęt, ale nie będziemy, proszę Państwa, dublować kosztów, bo, bo Straż w Tarnawie Małej też jest dofinansowana, dofinansowywana z budżetu gminy. No i ja myślę, proszę Państwa, ja myślę, że nie, bo, nie bądźmy tak w gorącej wodzie kąpani. Kwestia czy tych dwóch godzin, czy trzech yy, poślizgu, to nie, sądzę, że nie, nie, nie spowoduje jakiegoś totalnego wyłączenia Tarnawy Małej, czy, czy, czy yy, w ogóle wyeliminowania z życia, powiedzmy sobie, gminnego. Ja, ja yy, stoję na takim stanowisku.
Ja jeszcze chcę zapytać właśnie odnośnie, czyli po prostu nie można odśnieżać, tak, własnym sprzętem. Nie, no bo po prostu chcę, bo ja nie rozumiem, przepraszam, że
Decyzja... De,
Decyzja doraźnie, w razie czego.
tak powiem. Czyli nie możemy po prostu, tak?
ja, ja te, jak zachodzi potrzeba i konieczność, to sobie odśnieżajcie.
Społecznie.
Już i wydaje mi się, że to nie jest akurat forum właściwe do tego, żebyśmy o takich detalach rozmawiali.
Dziękuję bardzo.